Dzień dobry, witam wszystkich na moim kanale, na YouTubie albo na mojej stronie internetowej. Wszystko zależy od tego, gdzie ten film oglądacie. Przy okazji chciałbym Was prosić o zasubskrybowanie kanału, zalajkowanie, pisanie komentarzy. Dodatkowo zapraszam na moją stronę internetową, gdzie zobaczycie więcej zadań, a dla tych, którzy wykupią dostęp, abonament, będzie dostęp do zadań premium. No to cóż, zaczynamy. Zadanie drugie. Kula K jeden o masie M jeden porusza się z prędkością V jeden, a kula K dwa o masie M dwa spoczywa. Wektor V jeden jest skierowany w stronę środka kuli K dwa. Sytuację ilustruje rysunek jeden. W pewnej chwili kula K jeden uderza w kulę K dwa. W wyniku tego obie kule uzyskały prędkości o przeciwnych zwrotach i o tych samych wartościach. Sytuację ilustruje rysunek dwa. Przyjmijmy model zjawiska, w którym opisany ruch kul odbywa się w inercjalnym układzie odniesienia. Przed zderzeniem i po zderzeniu kule poruszają się ruchem jednostajnym, prostoliniowym. Zderzenie kul jest idealnie sprężyste. Kule oddziałują ze sobą tylko podczas zderzenia i kule yy, się obracają. Z tych wszystkich tutaj informacji myślę, że najważniejsza jest ta, że kule się obracają, nie obracają, czyli nie ma tutaj prędkości obrotowej tych kul i nie ma też energii związanej z ruchem obrotowym. No i może jeszcze to, no generalnie wszystkie są istotne. Zderzenie kul jest idealnie sprężyste, to jest ważne. Możemy się tutaj powołać na pewne twierdzenie fizyczne. No i kule oddziałują ze sobą tylko podczas zderzenia. Tak, czyli no nie, nie, nie są naładowane elektrycznie, nie interesuje nas oddziaływanie grawitacyjne kul. No i mamy do tego zadania, do tego zadania mamy, do tej treści mamy zadanie, zadanie dwa jeden. Czyli na rysunku trzy poniżej narysuj parę sił wzajemnego oddziaływania między kulami podczas ich zderzenia. Każda z, każdą z sił przyłóż odpowiednio w środku kuli K jeden lub w środku kuli K dwa. Zachowaj odpowiednie kierunki zwrotu tych sił oraz relacje większy, równy, mniejszy między tymi wartościami. No i cóż, jeżeli one się tutaj zderzają, wzajemnego oddziaływania podczas ich zderzenia. No, no czyli to jest ewidentnie trzecia zasada dynamiki Newtona, czyli my tutaj przykładamy do środka, jakbyśmy przyłożyli sobie tutaj naszą siłę, powiedzmy Tak, przeliczymy tyle. No to będzie nasza siła F jeden. Ma raz, e, ma tutaj ile? Raz, dwa, trzy centymetry. No i teraz przykładamy siłę F dwa i też powinno mieć raz, dwa, trzy centymetry. Raz, dwa, trzy. Tak. No i teraz jeżeli my opiszemy sobie odpowiednio te siły, czyli tutaj będzie moje F jeden, tutaj będzie moje F dwa, to mogę teraz napisać, że co do wartości F jeden równa się F dwa. No to proste zadanie. Teraz przejdźmy do kolejnego. No i mam coś takiego. Hmm. Oblicz iloraz M dwa do M jeden mas kul, tych właśnie kul. Zapisz obliczenia. W rozwiązaniu zapisz równania wynikające z zasad zachowania odpowiedniej wielkości. No i popatrzmy sobie na, nasz, na nasze zadanie. Jakie tutaj możemy mieć zasady? No po pierwsze, zasada zachowania pędu. Jak te kule do siebie pędzą na siebie, no to oddają sobie, oddają sobie pęd. Jak również zasada zachowania energii. Przekazuję tutaj sobie pęd, a tutaj będzie zasada zachowania energii, czyli energia przed i po musi być równa. Musi być sobie równa. No dobrze, no to w takim razie zapiszmy to odpowiednio, bo tego od nas, tego od nas oczekują. No to zacznijmy od zasady zachowania pędu. Popatrzmy. Na początku mamy masę, prędkość M jeden V jeden. Druga prędkość jest równa zero. A po zderzeniu mamy minus V dwa razy M dwa i drugi pęd to jest M dwa V dwa na plusie. Dobrze, no to przejdźmy sobie tutaj. No i zapiszmy. Czyli M jeden razy V jeden to się równa minus M jeden razy V dwa i tutaj będzie plus M dwa razy V dwa. Tak, a no tak, tutaj zero, czyli tutaj już, już nic nie wpisujemy. No i zasada zachowania energii, która nam mówi, że M jeden razy V jeden do kwadratu przez dwa, no drugiego członu nie ma, bo jest, jest zerowy, M jeden razy V dwa kwadrat przez dwa i tutaj mamy plus M dwa razy V dwa kwadrat przez dwa. No i to możemy wziąć w klamrę. Mamy układ dwóch równań. No i teraz pozostaje nam już tak naprawdę tylko czysta matematyka, żeby to rozwiązać, nic więcej. No cóż, nam pozostaje tu tak. To mnożymy obustronnie przez dwa. I mamy M jeden razy V jeden. Tak naprawdę możemy sobie to już przerzucić na drugą, na drugą stronę, czyli będziemy mieli plus M jeden razy V dwa i to będzie równe M dwa razy V jeden. I z tej strony <clears throat> będziemy mieli co? No spróbujmy od razu przerzucić to sobie, czyli te m-ki, żeby tutaj było M jeden, M jeden. Czyli mamy M jeden razy, pomnożyliśmy, <clears throat> czyli dwójki nam zniknęły. Tutaj mamy V jeden kwadrat minus M jeden razy V dwa kwadrat. No i to się równa M dwa razy V dwa kwadrat. No i w klamrę. W porządku, dążymy do tego, żeby te m teraz wyciągnąć przed nawias. M jeden razy V jeden plus V dwa to się równa M dwa razy V jeden. M dwa razy V dwa. Dobra. No i na dole mamy M jeden w nawiasie V jeden kwadrat minus V dwa kwadrat. To się równa M dwa razy V dwa kwadrat. I znowu yy, klamrę. Tutaj zauważcie, w tym miejscu jest wzór skróconego mnożenia, bo to jest a kwadrat minus b kwadrat. No to korzystamy z tego. M jeden. Dzięki temu będziemy mogli M dwa razy V dwa tutaj wrzucić i to nam się wtedy skróci. M jeden razy V jeden plus V dwa to się równa M dwa razy V dwa. No i tutaj co mamy? Wzór skróconego mnożenia, czyli M jeden razy V jeden I zacznijmy od plusa V dwa razy V jeden minus V dwa to się równa i tutaj mamy M dwa razy V dwa kwadrat. dwa i znowu klamra. I zauważcie, że M dwa razy V dwa, albo inaczej, M jeden V jeden plus V dwa to się równa M dwa razy V dwa. No i z tego faktu korzystamy. I M jeden V jeden plus V dwa to się równa M dwa razy V dwa. No i tutaj mamy zamiast, w tym momencie zamiast tego mamy M dwa razy V dwa, M dwa razy V dwa i razy V jeden minus V dwa i to się równa M dwa razy V dwa kwadrat. No i ponieważ tutaj V dwa występuje, V dwa jest większy od ze-, różny od zera, no to możemy sobie bez problemu przez V dwa podzielić to, czyli M jeden razy V jeden plus V dwa to się równa M dwa razy V dwa. I tutaj mamy M dwa razy, przez V dwa podzieliliśmy, czyli będzie M dwa razy V, y, tutaj plus, a tutaj będzie minus. V jeden minus V dwa to się równa, przez V dwa podzieliliśmy, czyli M dwa razy V dwa. I to robimy w klamrę. No to teraz kolejne dzielenie. Jak widzimy, tutaj dzielimy przez M dwa. No to mamy M jeden, V jeden plus V dwa to się równa M dwa razy V dwa. Podzieliliśmy i mamy w takim razie, w takim razie już jesteśmy, moment. No i w takim razie już jesteśmy na tym etapie, że mamy tylko V jeden minus V dwa. V jeden minus V dwa to się równa i o to tutaj chodziło.
Dochodzimy do takiego tutaj momentu, <clears throat> gdzie na dole u góry jeszcze, u góry jeszcze musimy sobie to przepisać, tą górę M jeden V jeden plus V dwa to się równa M dwa razy V dwa. I tutaj mamy, jak przerzucimy, to widzimy, że V jeden równa się dwa V dwa. V jeden równa się dwa, V jeden równa się dwa V dwa. Mhm. Dobra. No to teraz to V jeden wrzucamy sobie do góry, do tego równania, czyli mamy M jeden razy tutaj dwa V dwa plus V dwa to się równa M dwa razy V dwa. Tak, no i jeszcze to V jeden to się równa dwa V dwa. Tak, no i jedziemy dalej. Mamy jeszcze trochę miejsca, możemy to wykorzystać. I w tym momencie mm, widzę, że tutaj mam M jeden razy trzy V dwa to się równa M dwa razy V dwa. Świetnie. I to nam się zaraz skróci. I mamy V jeden to się równa dwa V dwa. Tak. I w tym momencie mogę to podzielić oczywiście przez V dwa. Jak już wiemy, V dwa jest różne od zera. W związku z tym bez problemu możemy to wykorzystać. Spróbujmy troszeczkę to teraz przesunąć. O, tutaj miejsce. O, weźmy tu. Wstawmy to miejsce. No to co mamy? Podzieliliśmy przez V dwa, czyli mamy M jeden razy trzy. Czyli mamy tak, trzy M jeden to się równa M dwa i V jeden to się równa dwa V dwa. No i tam pytano nas o M jeden do M dwa, tak? M jeden do M dwa, M dwa do M jeden, M dwa do M jeden, czyli mamy M dwa. Jeżeli M dwa podzielę przez M jeden, no to powiedzmy, że tutaj napiszę sobie przez M jeden, no to mam, to jest równe trzy.
Natomiast jak tutaj e, zrobię w ten sposób, że podzielę sobie przez podzielę sobie to przez V, e, V jeden, no to stosunek V dwa do V jeden będzie równy, akurat tutaj, bo ta dwójka się, ta dwój, będę musiał tutaj to jeszcze podzielić przez dwa, czyli mm, to będzie jedna druga. No i o to nam chodziło. I to jest odpowiedź, tak? Czyli M, M dwa do M jeden równa się trzy, a przy okazji V dwa do V jeden to się równa jedna druga. Także dziękuję za oglądnięcie tego filmu. Zapraszam na moją stronę internetową, gdzie znajdziecie płatny pakiet zadań z fizyki przygotowujący do matury, jak również inne ciekawe treści. No i zapraszam do obserwowania mojego kanału na YouTubie. Zasubskrybujcie, bo tam co pewien czas będą po-, pojawiały się kolejne zadania maturalne z fizyki, jak również inne takie ciekawe zadania, jak również kruczki, które pozwolą Wam tą maturę z fizyki w sposób szybki, bezpieczny i bezbłędny zdać. Dziękuję, powodzenia.
Także cóż, dziękuję Wam. Zapraszam na kolejne filmy z matematyki i z fizyki, które znajdziecie na moim kanale, a więcej treści, w tym treści premium, są na stronie, mojej stronie internetowej w w w kropka matematyka oswojona kropka p l. Także dziękuję, powodzenia i do zobaczenia.